Co jest? Co ty, babka, tu robisz? Ile płacą na Uberze? Za mało. Za mało płacą na Uberze.
Skręć w prawo.
No tak, kurde, śmieciara tak bardzo blisko przejechała. Myślałem, że przytrze. No to akcja. Dodanie płynu. Środa, dzień skrobanego loda z szyb, bo dzisiaj dalej był mróz z rana. Rekordowo szybko daje nam zamówienie McDonald's 12:05. Jedziemy na Ustronie i potem fajny króciak, 2,5 km mamy przejechać za ponad 12 zł, więc mega fajnie. Mi się skończył z tego, co zauważyłem, spryskiwacz do szyb, więc no tą trasę będziemy musieli przeżyć z pięknymi zaciekami po odmrażaczu do szyb. Mam nadzieję, że to jest koniec płynu spryskiwacza, a nie coś się popsuło w samochodzie z tym, ale jakby próbuję pluć płynem, ale nie leci, więc chyba się skończył. Więc po tym zamówieniu zrobimy wlewkę. Ciekawe, czy mi się uda. <laughs> Nie wlewałem płynu spryskiwaczy tak z 8 lat. Jeszcze do auta rodziców. No ale jakoś damy radę. Słoneczko ładne wyszło, więc ładnie się auto odmroziło, bo o 8 rano, jak byliśmy z panią na zakupach, to była masakracja i była skrobaczka jedna wielka. Dlatego też trzeba pamiętać, jak jutro, czy dla was to jest <laughs> jak jutro, w czwartek 13 jedziemy z panią Kret z rana do Warszawy na tournée po lekarzach luxmedowych, to dzisiaj na koniec pracy, używania samochodu, muszę pamiętać, aby założyć te takie pokrowce na szybę, aby nie zamroziło ich za mocno. Słoneczko pięknie świeci, mnie po oczach razi, a wy pewnie wszystko pięknie widzicie, każdy zaciek na szybie. Już tam kij w te, że pióra do wycieraczek są też do wymiany. To się ogarnie, jak przyjdzie kasiora z waszych super donate'ów, waszego wsparcia na live'ach na TikToku. Dziękuję wam bardzo za to, a jak gdzieś nie było w artiku, jesteś nowy, wyjątkowo jesteś nowy w kretowiskowym świecie, wpadłeś tutaj na YouTube'a, zapraszam na kanał na TikToku, który nazywa się MrKret po prostu i tam w każdy piątek robimy live IRL, a możemy się spotkać od poniedziałku do piątku od 16 osobiście, a od 11 do końca marca, do końca lutego, a może i w marcu. Przejechałem wjazd do McDonalda, bo się zagadałem. Będziemy pod prąd chyba sobie, troszkę na nielegalu, ale trudno. No, przejechałem wjazd, to wjedziemy sobie do tej strony. Może mnie nie zastrzelą. Zagadałem się z widzami, może mi wybaczą. Idziemy po zamówienie.
A tak w ogóle to my nigdy nie byliśmy przy McDonald's w stronie, także witam was serdecznie. Dzień dobry, ED Uber. Tak, ED. Tam jest 20 nuggetsów i 2 cheeseburgery plus cola 0,5 litra.
Tu mamy napój.
Dobra. No i taki protip, tak, słuchajcie sobie napoje. Od pleców. Dobra, dzięki. Do widzenia. Albo mi się wydawało, albo mają ten sam problem, co mieli w poniedziałek w McDonald's, jak jeździliśmy, i ten globalny problem Ubera, że z tabletu nie wlatuje im zamówienie na ekran do realizacji, tylko muszą je ręcznie przechwytywać. Oby to było tylko takie chwilowe u nich i jakbyśmy dostali koniec zamówienia od nich, to żeby to działało, bo nam się cała jakby czas psuje przez to, bo czekamy dodatkowe 5 minut, bo oni zanim to ogarną i zrobią, no to to jest ten czas, kiedy ja dojeżdżam do Maka, tak? I potem do odbioru od razu, prawda? A nie, że ja przyjeżdżam i mówię, ej, jest zamówienie, zacznijcie je robić. I oni dopiero zaczynają je robić.
Skręć w lewo.
Pani Kret mówiła, że to jest ta pani, która da donata na pewno. No, jak zostawiam pod drzwiami, na pewno dostanę donata. No i zamówienie dostarczone, czekamy na kolejne. No to akcja, wymiana dolania, czy dolanie, nie, dolanie płynu. Opa, dobra. Zalane pod korek. <laughs> Zostały jakieś resztki. Najgorzej. Mamy nowego jakiegoś kebaba. Marhaba kebab. 5,4 km, 12,50. Przejedziemy się, zobaczymy, co to jedzie, to jest w ogóle. Let's go.
No i teraz to leci ten spryskiwacz. Gdzie ten kebab jest? O, to jest pytanie, bo gdzieś w centrum na Traugutta. Aha, gdzieś tutaj, okej. No to będą ciężary z parkowaniem, to już wiadomo, ale gdzieś tam na awaryjnych na szybko, mam nadzieję, że szybko wydadzą kebaba i będzie dobrze.
Za 200 metrów skręć w prawo.
No tak, kurde, śmieciara tak bardzo blisko przejechała. Już myślałem, że przytrze. Już mi się ciepło zrobiło, ty. To jest 140 metrów. Mordo, jeszcze kawałek tam jest. To jest za skrzyżowaniem gdzieś. Ty, to jeszcze sobie pojedziemy kawałek. <laughs> Gdzie to niby jest? Ten kebab, co? A jest kebab marhaba, ty, dobra. Tu się wchodzi.
Ma jakiś tam stały pasywny dochód, który wiesz.
Dzień dobry. Mówienie AB Uber.
Ile płacą w tym Uberze?
Ile płacą? <laughs> Raz więcej, raz mniej.
No wiadomo, no to ile się wypracuje, ale w sensie rozliczają się co miesiąc, co tydzień.
Znaczy to przez partnera jest rozliczenie się, przez pośrednika i płacą od zamówienia od kilometrów mniej więcej.
Stawka jest jakaś jedna całkowicie.
Im więcej kilometrów zamówienia, tym więcej zarabiają, dają zarobić i tak samo im dłużej zamówienie czeka, tym dają lepszą stawkę. Czasami jest 2 zł za kilometr, czasami 1,5 chcą dać, a czasami dadzą 5. Zależy od ich widzimisię.
Rozumiem.
Do widzenia, miłego dnia. Ile płacą na Uberze? Za mało. Za mało płacą na Uberze. Dzień dobry. Proszę bardzo. O, i zdrówka. Miłego, do widzenia. No i punkt 12, 2 zamówienia dostarczone, chyba rekordzik, jeżeli chodzi o godzinę 11, 12. Przeważnie to jak wpadło na jedno zamówienie, to już było wszystko. A tymczasem czekamy na kolejne. Się nałazimy, znowu KFC, Galeria Słoneczna, 9 zł, 2,5 km plus 500 metrów łażenia na pieszo. Let's go!
Rejestracja top! <laughs> Niestety z tej strony nie ma wejścia. A parking tylko dla taksówek. Tak, to byłoby spoko, bo by się tutaj stanęło na parkingu dla taksówek. Tu jest zaraz wejście. I cyk. Rowerki tu się tu zostawia i się idzie do KFC, a autem trzeba zasuwać naokoło. Tak to jest tą galerią. Gdzieś tu pana Volvo i idziemy po KFC. Grander menu, duże frytki i kolesław. Raczej małe zamówienie, coś strzelam, ale uwaga, no bo kurczę, będzie trzecie zamówienie zrobione do 13. Tej pory w tym tygodniu dawało nam około 3-4 zamówień po 13. Więc jakiś tam cień szansy na questa. Dzień dobry. B8. I jeszcze sobie poczekamy. Klasyczne zamówienie z KFC w galerii. 9 zł, a będziemy robić pół godziny. Dzięki. Do widzenia. No i idziemy. Nie wiem, jeszcze coś staliśmy. Ale jak gadałem, wyjdzie 9 zł za pół godziny. I jeszcze gdzieś będziemy musieli, nie wiem, chyba babeczka jest gdzieś po drugiej stronie ulicy znowu, nie? Nie podany adres mieszkania. To KFC i Costa Coffee to przerąbane są dla samochodziarzy. Z drugiej strony rowerem też się parkowało z tej strony, jak się odjeżdżało w domu i też trzeba przejść całkiem spory kawałek do roweru, więc takie życie w galerii. Tutaj niestety zamówień najwięcej może wpaść, ale czasowo to stawka jest dużo słabsza niż przy tych restauracjach wolnostojących. Patrzcie się, jak idziecie do przodu, a nie idzie do przodu, patrzcie w prawo, bo się idzie gęsiego, a nie ławą. Takie sobie na rower potężne. Powinno być, a nie na samochód. No dobra. Pieniądz jest pieniądz. Zawsze fajnie coś zarobić. Gorzej, że raczej tam nie będzie stanąć, tylko na wariata. I trzeba będzie jeszcze pojechać kawałeczek do bezpłatnego parkingu. Pojedę do Kauflanda, toaleta, wymiana baterii. Brzmi jak plan.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Tutaj nie ma gdzie stanąć. Dzień dobry, kurier Uber z tej strony.
Tak?
Gdzie mam się kierować? Bo stoję tutaj na awaryjnych przy wejściu chyba do banku PKO.
To musi pan jakby od tyłu, musi pan wjechać przez szlaban, wejść tutaj od tyłu i będzie wejście po schodkach.
Aha, widziałem go, no. Dobra, dobra. Czyli jednak trzeba jechać przez szlaban. Elegancko. Dzień dobry, kurier Uber, mam tutaj dostawę. I od tyłu po schodkach.
Dzień dobry. Ja mam zamówienie do pani Patrycji. Właśnie nie napisała. Mogę jeszcze raz przedzwonić? Właśnie jakby pani zespół wiedziała, żebym jakby są opcje, jak sobie klient zażyczy, że coś pod drzwiami, prawda, to mogę zdjęcie zrobić, a tak to muszę czekać chwilkę i tak, i tak, żeby cokolwiek zrobić. <laughs> 4 minuty. Sobie mnie system puści dalej. O, jest pani, dobra, jeszcze raz dzwonię.
Nie mogłam odebrać.
Jasne.
Tak, zamieniłam, że potem zadzwoniłam wcześniej, ale
Tak. Proszę bardzo, smacznego. Do widzenia. I pani mnie wypuści jakoś, co? Dobra, do widzenia. To się mówi prawdziwe cinema, ubaw popachy i to za 9 zł. Wszystkim, którzy coś jedzą do filmiku, życzę smacznego. Dzisiaj jemy sobie takiego musika dobre na deser. Pudding, truskawka, banan. Aha, kaszubska lubelska, tego nie lubimy, ale zamówienie z McDonalda PKP 11 ziko niecałe 4 km z haczykiem, normalna stawka. Nie skończyłem jeść, no trudno. Bywa i tak. Dzisiaj mamy dzień krótkich zamówień za kilkanaście złotych. Ciekawe, czy coś tutaj lubelskie dostaniemy. Ciekawe, czy u nich działa ją zamówienie, czy też są popsute. Dzień dobry. EA. Mhm. Dobra, dzięki. Do widzenia.
To ensure your safety, if you see suspicious behavior or see unattended.
Jedzie pan Glowiak na elektryku. Gość nie odpuszcza. Dwie baterie zamontował do roweru i zasuwa na Glovo. Ciekawe, czy Glovo tak samo jak na Uberze daje lepiej płaci za kilometr rowerom, bo wolniej jeżdżą. To jak tym merolem się rozpędził, pa. Dzika. A pytanie, czy tu nas do Lubelskiej dopuszczą? Objazd do Lubelskiej, tak? No dobra. Jak objazd, to objazd do Lubelskiej. Aha, bo ta normalnie jest co, tylko jednokierunkowa w drugą stronę droga jest, a teraz jest objazd tędy zrobiony. <laughs> Dobra. Dzień dobry.
Tutaj ciepłe będą. I napój. Wszystko, smacznego, miłego dnia. Dzięki, do widzenia. Tak się dojeżdża do klienta, panowie i panie. A teraz trzeba jakoś wrócić. Tylko gdzie? Do domu? Pod dom podjechać? Bo nie wiem, gdzie mam stać. Jadę do domu. Daje coraz niższe stawki, ale my walczymy o questa. Idziemy do KFC słowackiego, tam nas jeszcze na aucie nie było. I potem na Gajową. O co tu chodzi? Przecież kurde, ja mam chyba pierwszeństwo, nie?
Zjedź z ronda. Następnie.
Jakiś hit. Niezły zawijaz to jest, żeby dojechać. Dzień dobry. EF Uber. Dobra, dzięki. Do widzenia. O, co to? Światło się popsuły? Uuu. To powodzenia życzę teraz tutaj. Jak tu się światło popsuły. Chyba ktoś tu głodny jest. Dzień dobry. Tam będzie potrzebny kod PIN do odbioru. Tutaj jedzenie. I kolka. Smacznego, do widzenia. No i co? 14:10.
Czy dostaniemy dwa zamówienia? Wątpię. Pewnie wyjdzie, że złapiemy jeszcze jedno maksymalnie. I znów nam zabraknie jednego zamówienia do questa. Albo po prostu właśnie takie jest życie kierowcy, kuriera jedzeniowego na Uber Eatsie. Że jak zaczynasz o 11 i chcesz zrobić questa, to musisz sobie rezerwować czas do minimum 16, bo inaczej z pierwszego progu questa nic i będzie brakowało ci albo jedno, albo dwa. A jak jest lipa, to i trzech zamówień o tej 15, o tej 14, 45, 15. Mówiłem coś o tym, że zepsuły się światła, nie? I jest do przerąbany przejazd. No to mamy zamówienie z KFC w M1 i ciekawe, czy uda mi się jakoś wyjechać stamtąd, żeby nie używać tych świateł. Kolejny kruczek za 5 km 9,50, ale zróbmy to i może wpadniemy questa zrobimy. Jest zamówienie z KFC. Jest zamówienie w... Kurde, jest zamówienie z M1 w KFC, gdzieś tam na wyścigową. Kijowa, znaczy kijowa stawka. Jedna z niższych, taka już na granicy godności, koło 2 zł za kilometr dają. Ale może zrobimy questa, let's go! Co jest? Co ty, babka, tu robisz? A, myślałem, że ktoś przechodzi, a on zaskręcał to za wiele zakrętów. Zawijasa. Ale ogółem coś dużo KFC dzisiaj. Jakieś promka na KFC jest dzisiaj? Ile tu się naczekamy na zielone światło. Jej. Oby to KFC było zrobione, nie? I żeby nie było problemów. Robimy zamówienie do wpół do. I kurde, no musi wpaść jeszcze jedno.
Skręć w prawo.
Coś fajnego jechało.
Tak, jest promocja z KFC, minus 50%, maksymalnie 40 zł taniej przy zamówieniu za przynajmniej 50 zł.
Dzień dobry. E7 Uber. Dzięki. Do widzenia. Teraz, żeby tych świateł nie zaliczać, chciałbym pojechać do końca parkingu i tam wyjechać. Dawaj, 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 Andrzej. O, pyszniak jedzie. <laughs> Nie, za daleko pojechałem, dobra. Spoko, luz.
No i powodzenia, nie? Też tutaj... Tak, korek jest taki, że pewnie do skrętu w prawo jest korek też od razu, nie? Dwa w jednym. I co? Zrobimy jeszcze jedno zamówienie, czy się nie uda? Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego. <laughs> Miłego dnia, do widzenia. Teraz pytanie za milion punktów. Ile mam baterii jeszcze w kamerce, czy mi wystarczy na jakieś zamówienie? Czy już nie? Albo się widzimy w podsumowaniu, albo widzimy się z siódmym zamówieniem. Oczywiście nic nie wpadło, więc kończymy z 6 zamówieniami przejechanymi niecałymi 34 kilometrami i spalone aż 2,7 litrów paliwa w tych centralnych miastach. Podsumowując środę, 6 przejazdów 3 godziny 40 minut. Podczas zamówień przejechane 27,5 km i zarobione lekko ponad 70 zł. Dochód na godzinę wyniósł zaledwie 19 zł i 29 groszy, a koszt spalonego paliwa wyniósł 15 zł i 66 groszy. Średni zarobek na kilometr 2 zł 57 groszy, średnia długość zamówienia 4 km 59 setnych. Procent czasu delivery zaledwie 52% z haczykiem.